Łukaszu, jak y, czujesz się w tym, w tym wspaniałym dniu w zwycięstwie przeciwko mistrzowi Polski i w twoim pierwszym meczu z y, nową drużyną?
Uczucie na pewno fantastyczne pokonać byłego pracodawcę. Trzy lata byłem związany z Asseco Prokomem, także dzisiejsze zwycięstwo jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, budujące. Cieszę się, że miałem możliwość być na parkiecie podczas tego spotkania. Cóż mogę więcej powiedzieć? Jestem bardzo mile zaskoczony fantastyczną postawą kibiców, w ogóle atmosferą tutaj w hali. Owacje na stojąco, które w trakcie, w trakcie jeszcze spotkania są, są bardzo pomocne, budujące i właśnie w takiej, w takiej atmosferze jest bardzo miło grać.
Ja wiem, że masz ze sobą zaledwie kilka treningów w tej drużynie, ale jak oceniasz y, tą atmosferę, która tutaj jest, zaangażowanie innych kolegów z zespołu?
No, zaangażowanie w każdym treningu jest, jest bardzo duże, ale to jest, to jest ta, taka praca. Tutaj przychodzi, trzeba dawać z siebie wszystko na każdym treningu. Co prawda tych treningów z mojej strony były raptem trzy, także to wejście w zespół na pewno będzie, będzie potrzeba odrobiny czasu, żeby się z tym wszystkim zaznajomić. Chciałem jeszcze zaznaczyć, że byłem, zostałem bardzo mile przyjęty przez zespół. To jest dla mnie bardzo ważne. Wszyscy koledzy e, ciepło mnie przyjęli, jak również osoba trenera.
Wygrany mecz z, z obecnym mistrzem Polski w rewanżowej kolejce Tauron Basket Ligi sezonu zasadniczego. Czy to jest według Ciebie dobry prognostyk dla Stelmetu jako dla drużyny, która będzie walczyła o wysokie cele w tym sezonie?
Oczywiście, że tak. Takie zwycięstwo bardzo buduje. Tych spotkań przed nami jeszcze bardzo dużo, tak? Mecze do końca lutego jeszcze w, w, w Eurocupie, czyli po dwa mecze w tygodniu. Tego grania jest, tak jak już wcześniej wspomniałem, bardzo dużo. Na pewno, na pewno Eurocup też spowoduje to, że w rozgrywkach europejskich jest ciężko, także można, można poczynić postępy, cały zespół może poczynić postępy, a to na pewno wpłynie pozytywnie na właśnie rozgry-, na rozgrywki na polskich parkietach i mam nadzieję, zresztą ja już wcześniej obserwując zespół Stelmetu od samego początku rozgrywek ligowych, to śmiało mówiłem, że to jest naprawdę zespół, który będzie groźny i będzie się liczył na pewno w miejscach medalowych.
I wanted to ask about um, today's game and the next game at, at Wednesday. Uh, can you compare? Uh, it will be different game?
Okay, tonight was a really tough game because it's EuroLeague team and uh, we give our best and we knew that. And uh, we are happy because we won and uh, we came back to the right rhythm, you know, winning line. So uh, at Wednesday uh, is coming good team from Spain. So I know some guys from there. There is two Serbian players, so they're a good team for sure because they're playing top sixteen of EuroCup and uh, We have a little time to prepare and to give our best again.
You are here uh, about two weeks. Can you compare Stelmet with uh, the team uh, of Cajasol?
I don't know Cajasol very well. I know only two players. Uh, I mean, uh, two Serbian players, so other guys I don't know really. So
How long is it gonna take the celebrating of today's evening?
no, only tonight. <laughs> Tomorrow we have to look forward to rest and to prepare for next game.